Odnosząc się do pierwszego punktu z programu, pozyskiwanie i wykorzystywanie środków unijnych na rzecz gmin. Prosiłem pracownika gminy sąsiedniej, bardzo blisko, Kłomnice, ile przez dwanaście lat zostało wybudowane kanalizacji? Ponad pięćdziesiąt kilometrów. Ile zostało wybudowanych dróg? Nie nakładek, dróg. Ta sama ilość. pięćdziesiąt kilometrów przecinek sto metrów. Są to informacje do sprawdzenia na B I P-ach, są to informacje, które uzyskałem telefonicznie od pracowników gminy. U nas, proszę Państwa, od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku zaczniemy płacić kary. A czy nie wy, mieszkańcy, gmina, za brak kanalizacji. Kanalizacja to nie znaczy, że każdy mieszkaniec jest podłączony do niej, ale że jest ułożona i doprowadzona kanalizacja do każdego, powiedzmy, do każdej posesji. I na to zobaczcie Państwo, jak nam mało czasu zostało. Powiedzmy, przy tych dwunastu latach to jest w tej chwili nierealna, żeby to temu sprostać. dwanaście lat, które nam przepadło. Przepadło, przepadło, jeżeli chodzi o środki, te zewnętrzne, o których teraz wspomniałem. Zarządzenie województwa śląskiego z dwa tysiące czternastego roku siódmego października wskazywało, że można zadbać o pieniądze na gospodarkę wodno-ściekową. Program rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Później Państwu powiem, jakie nawet kwoty można było uzyskać. A ile uzyskaliśmy, to chyba sami Państwo wiedzą. Odnowa i rozwój wsi. Następny z, z takich programów unijnych, gdzie jest zachowanie dziedzictwa kulturowego i specyfikacji obszarów wiejskich oraz, yy, oraz wzroście aktywności turystycznej miejscowości. Z takiego czegoś, z takich programów można pozyskiwać pieniądze. Po to, żeby móc się pochwalić, że u nas coś jest. Żeby było coś ciekawego. Ścieżki rowerowe, masę osób zaczyna uprawiać Nordic Walking, czy cokolwiek, jakieś inne dyscypliny sportowe, czy jazda na rowerze. Gmina sąsiednia, Mstów, aż przyjemnie jest tam podjechać, zobaczyć, usiąść. Jest gdzie. U nas niestety nie, ale na to można było uzyskiwać dosyć y, potężne kwoty.
Następny z projektów to jest ciekawy projekt. Połączenia internetowe, szerokopasmowy internet, dostęp do internetu. Jeżeli nawet w mizernym stopniu jest wybudowana ta kanalizacja, to czemu nie, nie można by było wykopany już otwór, wykopaną dziurę, dodatkowy położyć jakąś rzecz, przewód, gdzie będziemy mieć dostęp do internetu. Zapewnić młodzieży, osobom starszym dostęp. Coś, co już jest teraz wręcz powszednie. Na co można było do, uzyskać, uwaga, do dziewięćdziesięciu procent kosztów. Takie były, takie były kwoty. dziewięćdziesiąt procent dofinansowania na internet. Wspomniałem tutaj Razem na Wyżyny projekt. Proszę Państwa, yy, pula, jaka jest do rozdysponowania, te środki zewnętrzne są rozdysponowywane po wielu instytucjach. Różnie można je tam nazywać, tak? I tak naprawdę w każdym miejscu możemy pukać prawie o to samo. I jakie kwoty można było uzyskać? Powiem tak. Gmina Koziegłowy, gospodarka wodno-ściekowa z takiego projektu. Projekt na trzynaście milionów siedemset osiemdziesiąt osiem tysięcy. pięćdziesiąt procent dofinansowania. Można? Trzeba napisać. Trzeba się nie bać pisać. Gmina Koszęcin, może odległe, ale budowa kanalizacji. siedemdziesiąt pięć procent dofinansowania. Gmina Konopiska, siedemdziesiąt pięć procent dofinansowania, ponad pięćset tysięcy. Gmina Poczesna, wniosek złożony na szesnaście milionów pięćset tysięcy. pięćdziesiąt procent dofinansowania. Takich przykładów można mnożyć. O, gmina Kłomnice, siedemdziesiąt pięć procent dofinansowania, kwota osiem milionów dwieście osiemnaście tysięcy. Pytam się i nie oczekuję odpowiedzi. Sami sobie Państwo odpowiedzcie. Ile u nas? Więc yy, powiem, czy warto pukać gdzieś? Warto, tylko trzeba się nie bać. Nie bać pisać i pisać właściwie. Przez dwanaście lat nie ma człowieka, który by właściwie napisał projekt. Większość projektów nam przepada. Tutaj widzę, mamy pana na sali, yy, który rozdysponowuje takie dosyć pokaźne yy, pieniądze zewnętrzne. Jeśli mógłbym tak do swojego głosu.
Dzień dobry Państwu. Jestem pracownikiem Urzędu Miasta Częstochowy, Wydziału Funduszy Europejskich.
Wydział Funduszy Europejskich Urzędu Miasta rozdysponowuje pieniądze na poszczególne właśnie gminy. W tej nowej perspektywie finansowania dwa czternaście do dwudziestu dwudziestu jest taki program Regionalne Inwestycje Terytorialne, który będzie miał za zadanie rozdysponować w naszym tu subregionie, w subregionie północnym województwa sto pięć milionów euro. To jest naprawdę gigantyczna kwota. To jest prawie pół miliarda złotych do rozdysponowania na wszystkie tu gminy ościenne byłego województwa częstochowskiego. W ostatnich dwunastu latach było do rozdysponowania na województwo, tutaj na subregion północny, praktycznie sześć miliardów złotych. Taka kwota, sześć miliardów złotych. Ile nasza gmina skorzystała? siedemset tysięcy.
siedemset tysięcy na co?
Na je...
siedemset tysięcy na taką dużą kwotę, proszę Państwa.
Na sześć miliardów złotych.
sześć miliardów, nie mówimy o milionach.
Na... To tylko na województwo nasze. Jeden wniosek złożony na kotłownię w blokach. Jesteśmy na przedostatnim miejscu, jesteśmy na przedostatnim miejscu w całym województwie, jeśli chodzi o składanie wniosków unijnych.